Tepłem kogoś, nie wiem kogo. Ej, tepłem go.
To nie tego.
Poleciał. Spuszczam.
Puszczaj. Inaczej, źle zbudowany trap.
No jak źle, człowieku? Ty zrobiłeś coś źle.
No co ja zrobiłem źle?
Ale czemu ty nie mówisz, że ma spuszczać? Że mam nie spuszczać? Sknokaj, knokaj go.
Stój. Nie, nie spuszczaj, nie spuszczaj. Nie spuszczaj, mówię.
No. Sknokaj go. Ty go knokasz non stop.
Jest mi...
Mów kiedy go knokasz.
No już.
Tylko jak ty będziesz zostało, to mów.
No i wyleciał sobie. Zarypiście się czuję. Dead.
No, widzisz? Bo jak ty go ogólnie, jak ty go po prostu knokasz.
No inaczej zrobić trapa. Inaczej było, bo on od razu wyszedł, wiesz? On od razu wyszedł. Albo był na cheatach.
No nie, bo ty go tu knokasz. To jak on ma wyjść?
No tutaj knokam, tu. O, tu knokam, no.
No.
Tu.
No to jak on mógł wyjść?
Tepa się ten też mama. To tego też?
Tepnij wszystkich, tepnij wszystkich. Ja jakoś tepłem.
Trzech chłopów.
Szybko, szybko. Ja tepłem kogoś. Poleciał.
Trzech chłopów. Bartus Sus.
Spuszczam.
Jeden wyszedł. Ale drugi deda. Dead. I teraz jeszcze drugi. Czekaj. Nie spuszczaj, nie spuszczaj, nie spuszczaj, nie spuszczaj pod żadnym pozorem. Bo sobie wykopali dziurę. Spuszczaj, spuszczaj, spuszczaj. Czekaj.
Knokaj, knokaj.
O, fuck. Dobra, on już wyszedł. Nie mam ustawionego eku, chodź na dół. Tamten nie było zabudowany obsem i on sobie uciekł akurat. Ale dobra. Jest git.
Nie, proszę cię, tylko tam wejdź, nie, przysięgam. Dobra, ej. Spuszczam.
Zrzucaj.
Kurde. Zamuruj tam.
Zrzucaj. Zrzucaj. No, no, rzucaj.
Totem.
Dead.
Nice. <laughs> Co za frajerzy. Lutuj tam, jak coś jest.
Czekaj, to było tak, to było tak zbudowane. Tepa się? Mam zostać na dole?
Tepłem go, tepłem go, tepłem go.
A jeszcze nie jestem dobra. Nie chcę. Nieźle. Nie weszłem jeszcze nawet, nie spuszczaj. No i
Zabiłem.
mnie zabiłeś.
Zabiłeś go! Szybko, idź home! Czemu ty nie powiedziałeś?
Bo ja nie wskoczyłem, ty mówisz tepam, a ja na dole.
Ty powiedziałeś Ale ty powiedziałeś... <laughs> Ty powiedziałeś po prostu nie <laughs> Tepaj się, tepaj się, tepaj się, bo i ty znikną.
Nie mam kilofu, mnie wytypało na drugą stronę. Weź, pomóż. Typa, Jezus, moje ręce. Nie, napisałem Sysano.
Weźmy rozmowę.
Lutuj, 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 lutuj.
Weź mój mieczyk i nie mojego miecza.
Spuszczam, spuszczam.
Nie! No ty debilko!
Ile masz HP?
9 serc! No!
<laughs> Dobra, żartuję.
Czekaj.
No dobra.
Bo mi... Ty mówisz tepam, a ja nawet nie skoczyłem.
No ale ty powiedziałeś... Czekaj, bo ja nie wyskoczyłem. Tepłem, tepłem kogoś.
No. Nie mam dripstone'ów, debilu.
A no szybko, szybko, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, łompery do mnie cyka. Dawaj, dawaj, dasz radę. Umiera. Nice. <laughs> Szybko poszło. <laughs>
Nie wiem, śmieci zebrałem, które wyrzuciłem.
Serio?
No.
Kurde. Ej, tepa się. Tepłem, tepłem, tepłem.
Dobra, daj.
Diaksik. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Ile on ma HP? Dobra, nice. Już, już! <laughs> Ej, dobrze nam idzie. My jesteśmy takie duo, stary, na anarchii to samo by było.
Legendarne duo trzecia w nocy.
Tylko musi się ktoś tepać do nas. Tepa się, musi...
Tepa się?
Tepłem. Nie spuszczę jeszcze. Spuszczaj. Jeszcze nie. Już, spuszczaj.
Na twojej pysznej zupy.
Dobra, dead, dead chyba. Uciekł, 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 uciekł jakoś.
Nie uciekł, dead.
Uciekł.
Nie uciekł, o, uciekł.
O, zalogował się. Dawaj, spuszczaj. E! No to nieźle. Dawaj, poszedł. Spuszczam. Co jest?
No to nieźle.
Spuszczam. Knokaj go.
Jestem u góry, dawaj go.
Spuszczam.
Knokaj, knokaj.
Jaki debil.
Zabierz? Nie, on lognął. No to za... Jak można logać? Ej, też tak chcę.
Totem.
Zabierz. Dead.
Nice.
O.
Co miał? Zobacz, może coś miał, bo on ogarniał.
Przyłączyło słuchawkę.
No to tepaj się.
Czekaj! Nie rozumiesz.
Szybko. Po prostu się tepaj, no tepam się.
Już?
No ej, tepam je, tepaj się. Tepaj się.
Tepłem się.
Tepłem.
Wskakiwał. Dawaj, dawaj, spuszczaj. Czaj. Kurde, oni zamurowali.
U mnie jest.
Czaj, spuszczaj teraz, spuszczaj. Spuszczaj. Dawaj, spuszczaj, no. Nice.
Już?
No.
U mnie są... Pomóż mi! Susano! No to głupia. Wuchana mam. Dzięki, Susano. Pozdrawiam serdecznie, Akademia. Susano! Upadasz! Nie! Susano! No! No nie! Tego nie było.
Co odpierdalasz?
Nie wiem, poszedł Asia czy chłopak. Wie mi się.